Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj jest poniedziałek, a jak to alkoholiki poniedziałek zaczynają klinem, no bo jak żeby inaczej. Zapraszam. Tak się zastanawiam, ilu, ilu z nas poczuło, poczuło mały zgrzyt, jak to usłyszało alkoholiki. Przecież ja nie jestem alkoholikiem, ja już nie piję. No oczywiście. Yy, dystans, myślę, że to jest jedna z ważniejszych rzeczy, jaką warto w życiu mieć, bo życie jest zbyt krótkie, żeby z kijem w tyłku łazić. Takie moje zdanie. Kochani, temat dzisiejszy, który mi się nasunął, jest od kolegi, przyjaciela z grupy, Wojtka, więcej nie powiem, który mi podesłał ostatnio taki obrazek i na tym obrazku narysował mi takie fale i jakby zaznaczył na tych falach. Wyobraźcie sobie, że jest jakaś taka fala, ne? I na szczycie fali jest kropka i na dnie, kawałek dalej fali jest też kropka. I te dwie kropki są połączone linią. Jak nie trudno się domyśleć, linia jest krzywa, po prostu. Czyli yy, jak jesteś na górze i jesteś na dole, no to równowaga nie jest zachowana. A w momencie, kiedy yy, ta fala nie jest taka mocna, ona jest oczywiście, ale jest taka, wiesz, bardzo, bardzo delikatna, tak jak na morzu, czasami, wiesz, w takie spokojne lato, w spokojny dzień, no to oczywiście znowu jak jest na górze i na dole kropka, no to jakby równowaga zostaje zachowana. Mam nadzieję, że, że żeśmy sobie to wyobrazili, a ja, mi się udało to w miarę w prosty sposób przedstawić. I teraz na czym polega myk tak naprawdę, jeżeli chodzi o nasze stany emocjonalne i pewne zachowanie równowagi? Jest takie coś, że na początku trzeźwienia nasze stany emocjonalne, one są często bardzo rozchwiane. No jeżeli przez tam kilkanaście lat żeśmy się odcinali alkoholem od rzeczywistości i od nieprzyjemnych najczęściej emocji, no to nie ma co się dziwić, że jest to no duży problem, tak? Później, kiedy się zderzamy z rzeczywistością bez żadnego wspomagacza. Więc bywa tak na początku, że czasami jest turbo euforia, w ogóle wow, super wszystko, wspaniałe, cudowne życie, doceniasz najmniejsze rzeczy, a za chwilę jest po prostu, wiesz, że jestem w dupie, nic mi nie wychodzi, za co się wezmę, wszystko się rozpieprza i masakra jakaś, nie? Czyli jest ogólnie jazda. Yy, bardzo często wlatujemy ze skrajności w skrajność, a to, kochani, napędza yy, taką huśtawkę emocjonalną. I teraz, jeżeli jesteśmy w huśtawce emocjonalnej ogólnie, co dla zasady, na początku trzeźwienia oczywiście to jest nasza psychika, to jest nasza biologia, bo wiesz, jeżeli spożywałeś alkohol przez ileś, ileś lat, no to jakby twój naturalny proces produkowania dopaminy, endorfiny i tak dalej, przede wszystkim dopaminy, jest kompletnie zaburzony. Więc nie ma co się dziwić, że na początku mogą być jazdy. Naprawdę trzeba czasu, trzeba miesięcy, żeby w miarę to się wszystko ułożyło.
I może być tak, że nasze stany emocjonalne są wynikiem biologii, różnego, różnych takich sytuacji życiowych i tak dalej. I wtedy, jeżeli my mamy takie skrajności, czyli albo wszystko, albo nic, albo jest super, albo jest beznadziejnie, yy, albo ja jestem świetny, albo ja jestem w ogóle do dupy i tak dalej. Życie w takich skrajnościach powoduje, że równowaga zostaje kompletnie zaburzona. Nasza, taka ogólna. Jeżeli nasza równowaga zostaje zaburzona, to to wahadło, yy, ta sinusoida, ona jakby rośnie coraz bardziej. Coraz bardziej jesteśmy nakręceni. Natomiast jeżeli z czasem yy, nasze życie się zaczyna uspokajać, robi się, wiesz, nawet w pewnym sensie trochę nudne, ale taki pozytywny sposób, to nasza równowaga zaczyna się yy, prostować, tak? I, i dużo łatwiej nam do wszystkiego nabrać dystansu. Z drugiej strony, jeżeli zadbamy w pierwszej kolejności o równowagę, myślę, że w sposób świadomy i szybszy jesteśmy w stanie wyrównać tą sinusoidę i nie będziemy często w te różne skrajności wlatywać, tak? Czyli jeżeli będziemy starali się zachować we wszystkim jakąś równowagę między pracą a odpoczynkiem, bo ja zawsze podkreślam, że halt jest bardzo ważny. Mi się też bardzo często zdarza halt zarywać, ale gdzieś tą równowagę należy mimo wszystko starać się zachować, tak? Bo, no bo po prostu jest to, jest to istotne. I jeżeli sami w sposób świadomy staramy się nasze życie modelować tak, by yy, no wprowadzać tą równowagę, to nasze stany emocjonalne też nie będą miały takiej jazdy. A jak tą równowagę w życie wprowadzać? No po pierwsze, yy, warto być świadomym własnych myśli, własnych słów, własnych motywów. Czyli jeżeli coś chcesz zrobić, coś, coś chcesz kupić, sprzedać, yy, coś chcesz osiągnąć, w jakąś stronę chcesz pójść, może jakiś kurs i tak dalej, zawsze zadawaj sobie pytanie, po co i dlaczego tak robię, tak? Bo y, warto mieć taką poprawkę na to, że bardzo często my jako osoby uzależnione reagujemy emocjonalnie i bardzo często bywa tak, że traktujemy y, rzeczywistość w sposób czarno-biały, czyli albo wszystko, albo nic, nie? Jeżeli na przykład, nie wiem, y, chcesz odstawić alkohol, no to odstawiłeś alkohol i od razu hura bura, rzucę fajki, yy, rzucę jakieś inne niezdrowe nawyki, niefajne żarcie, pójdę na sport, najlepiej na głodówkę, wiesz, jakieś medytację wtrącę w to yy, i po prostu po dwóch miesiącach wszystko pada, no bo nie masz siły tego ciągnąć. No to jest dość, dość, dość typowe, ale no takich rzeczy staramy się nie robić, czyli w sposób świadomy wpływamy na naszą równowagę. Dobra, najpierw odstawiam alkohol, a później zobaczymy dalej. Myślę, że na ten temat zrobimy sobie jeszcze kolejne kliny jakieś, w jakiej kolejności to wszystko ogarniać.
I, I tyle, kochani. Ważne, żebyśmy starali się zachowywać we wszystkim równowagę, żebyśmy starali się nie wlatywać w żadne skrajności. Jeżeli złapiesz na bakcyla na trzeźwienie, jeżeli złapiesz bakcyla na przykład na jakieś różne ruchy chrześcijańskie, no bo są jakieś fajne takie też tematy. Jeżeli złapiesz bakcyla, nie wiem, na medytację, złapiesz bakcyla na minimalizm, czy na jakąś inną sprawę, na pracę, na jakieś hobby, zainteresowanie, zawsze staraj się we wszystkim zachowywać równowagę, żeby nie wlatywać w skrajności, bo w sytuacji, kiedy my w sposób nieświadomy często działamy, yy, układając nasze życie, nasz plan tygodnia, nasz plan dnia, bywa, że wlatujemy w skrajności. A jeżeli w naszym życiu pojawiają się skrajności, to pamiętaj, że te fale yy, górki i dołku, one są coraz mocniejsze. I wtedy mamy też większą jazdę, bo jesteśmy albo w turbo euforii, albo za chwilę po prostu na samym dnie. Dlatego zawsze warto naprawdę dbać o równowagę generalnie w życiu codziennym, żeby z niczym nie przesadzać w żadną stronę. Oczywiście to jest nieuniknione w pewnym sensie, ale z biegiem czasu, z biegiem miesięcy, lat będziesz po prostu szybciej wyłapywał sygnały takie pewne ostrzegawcze, które mówią: hej, zaczyna zbliżać się do krawędzi. I wtedy jesteś w stanie szybciej się wycofać i dzięki temu tą równowagę zachować. Dlatego, moi drodzy, dbajmy, bardzo dbajmy o równowagę w życiu, bo jeżeli ogólnie zadbamy o równowagę w życiu, to nie będziemy mieli takiej bardzo mocnej sinusoidy naszych stanów emocjonalnych, czyli albo jesteś super, albo jesteś w dupie. Jedno i drugie najpewniej jest kłamstwem. Tyle, kochani. Dajcie mi znać w komentarzach, proszę, jak jest u Was z tą równowagą, czy udaje Wam się ją w życiu zachować, czy wlatujecie ze skrajności w skrajność i co wtedy robicie. Ja Wam życzę dobrego dzionka i do zobaczenia jutro. Cześć!